Your shadow stretching on the floor while the sun gets low. I got a feeling that the glow deep inside my core needs to breathe to flow. We push it right on through. I know you need it too, because we have been working hard right from the very start. Who knew we'd get this far? But now it's time for us to stay out until it's late. We've come a long, long way, so we deserve it, mate.
Call it a day and celebrate. Let's celebrate. Call it a day. Let's celebrate. Call it a day and celebrate. Let's celebrate. Call it a day. Let's celebrate. Call it a day.
Po pierwsze, ja nie wiedziałam, że w ogóle będę w pierwszej dwudziestce. Jak po kolei osoby już szły na podium, to ja myślałam naprawdę, że będę jakaś dziewiętnasta.
Że względem zeszłego roku zdecydowanie były trudniejsze. Mimo że było wymagane dosyć dużo wiedzy, to też było wymagane dobre podejście do zadania i specyficzne spojrzenie na zadanie. W tym roku porażka.
No. Let's celebrate. Call it a day.
Firma Kuehne Nagel od wielu lat wspiera zarówno uczelnie, jak i ogólnopolską Olimpiadę Logistyczną. Pozyskujemy osoby, dla których ważna jest ambicja i rozwój, i takich ludzi szukamy.
Call it a day. Let's celebrate. Call it a day. Let's celebrate. Call it a day.